Starożytne modlitwy psalmami. Psalm 91. Pod osłoną Najwyższego. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, kto przebywa w cieniu Wszechmocnego, ten mówi do Pana: ucieczko moja i twierdzo moja, Boże mój, któremu ufam. Bo On wybawi cię z sidła ptasznika i od zgubnej zarazy. Piórami swymi okryje cię i pod skrzydłami Jego znajdziesz schronienie. Wierność Jego jest tarczą i puklerzem. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która grasuje w ciemności, ani moru, który poraża w południe. Chociaż padnie u boku Twego 1000, a 10 000 po prawicy Twojej, Ciebie to jednak nie dotknie. Owszem, na własne oczy ujrzysz i będziesz oglądał odpłatę na bezbożnych. Dlatego, że Pan jest ucieczką Twoją, Najwyższego zaś uczyniłeś ostoją swoją. Nie dosięgnie cię nic złego i plaga nie zbliży się do namiotu Twego. Albowiem aniołom swoim polecił, aby cię strzegli na wszystkich drogach Twoich. Na rękach nosić cię będą, byś nie uraził o kamień nogi swojej. Będziesz stąpał po lwie i po żmii, lwa i potwora rozdepczesz. Ponieważ mnie umiłował, wyratuję go. Wywyższę go, bo zna imię moje. Wzywać mnie będzie, a ja go wysłucham. Będę z nim w niedoli. Wyrwę go i czcią obdarzę. Długim życiem nasycę go i ukażę mu zbawienie moje.
Psalm 94. Wołanie o sprawiedliwość. Boże, Mścicielu, Panie, Boże Mścicielu, ukaż się. Powstań Ty, który sądzisz ziemię, daj pysznym odpłatę. Jak długo występni, o Panie, jak długo będą się chełpić występni, będą pleść i gadać bezczelnie i chwalić się będą wszyscy złoczyńcy. Lud Twój, o Panie, depczą i uciskają Twoje dziedzictwo. Mordują wdowę i przechodnia i zabijają sieroty, a mówią: Pan nie widzi, nie dostrzega tego Bóg Jakuba. Pomnijcie, głupcy w narodzie, kiedy zmądrzejecie bezrozumni. Nie ma słyszeć ten, który ucho wszczepił, nie ma widzieć ten, co utworzył oko. Czy nie ma karać ten, co strofuje ludy, ten, który ludzi naucza mądrości? Pan zna myśli ludzkie, że są one marnością. Szczęśliwy mąż, którego Ty wychowujesz, o Panie, i prawem Twoim pouczasz, by dać mu odpocząć w dniach nieszczęśliwych, nim grób wykopią dla występnego. Pan bowiem nie odpycha swego ludu i nie porzuca swojego dziedzictwa, lecz wyrok powróci do sprawiedliwości. Za nią pójdą wszyscy, co są prawego serca. Kto wystąpi w mojej obronie przeciw niegodziwcom? Kto mię zasłoni od złoczyńców? Gdyby Pan mi nie udzielił pomocy, wnet by moja dusza zamieszkała w kraju milczenia. A kiedy myślę, moja noga się chwieje, wtedy mnie wspiera Twoja łaska, Panie. Gdy się w moim sercu mnożą niepokoje, Twoje pociechy mnie orzeźwiają. Co z Tobą ma wspólnego nieprawy trybunał, który sprowadza nieszczęście wbrew prawu? Choć czyhają na życie sprawiedliwego, chociaż potępiają krew niewinną, na pewno Pan będzie mi obroną, a Bóg mój skałą ucieczki.
A tamtym za ich niegodziwość zapłaci i zgubi ich własna złośliwość. Nasz Pan Bóg ich zgubi. Psalm 102. Prośby wygnańca. Panie, słuchaj modlitwy mojej, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Nie kryj przede mną swego oblicza w dniu utrapienia mojego. Nakłoń ku mnie Twego ucha. W dniu, w którym Cię wołam, szybko mnie wysłuchaj. Dni bowiem moje jak dym znikają, a kości moje płoną jak w ogniu. Moje serce wysycha spalona jak trawa. Zapominam nawet o spożyciu chleba. Od głosu mojego jęku moje kości przywarły do skóry. Jestem podobny do kawki na pustyni. Stałem się jak sowa w ruinach. Czuwam i jestem jak ptak, samotny na dachu. Każdego dnia znieważają mnie moi wrogowie, srożąc się na mnie, przeklinają moim imieniem. Albowiem jak chleb jadam popiół i z płaczem mieszam mój napój. Na skutek oburzenia Twego i zapalczywości, boś Ty mnie podniósł i obalił. Dni moje są podobne do wydłużonego cienia, a ja usycham jak trawa. Ty zaś, o Panie, na wieki zasiadasz na tronie, a imię Twoje trwa przez wszystkie pokolenia. Powstaniesz i okażesz litość Syjonowi, bo czas już, byś się nad nim zmiłował, bo nadeszła godzina. Twoi bowiem słudzy miłują jego kamienie i użalają się nad jego gruzami. Narody będą się bały imienia Pańskiego i wszyscy królowie ziemi Twojej chwały. Bo Pan odbuduje Syjon i ukaże się w swej chwale. Przychyli się ku modlitwie opuszczonych i nie odrzuci ich modłów.
Należy to spisać dla pokolenia, co przyjdzie, a lud, który zostanie stworzony, niech wychwala Pana, bo Pan wejrzał z wysokiego przybytku swojego. Popatrzył z nieba na ziemię, aby usłyszeć jęki pojmanych, aby skazanych na śmierć uwolnić, by imię Pańskie głoszono na Syjonie i Jego chwałę w Jeruzalem. Kiedy zgromadzą się razem narody i królestwa, by służyć Panu. Siła moja w drodze ustała, dni moje uległy skróceniu. Mówię, Boże mój, nie zabieraj mnie w połowie moich dni. Twoje lata trwają poprzez wszystkie pokolenia. Ty niegdyś założyłeś ziemię i niebo jest dziełem rąk Twoich. Przeminą one, Ty zaś pozostaniesz i całe one jak szata się zestarzeją. Ty zmieniasz je jak odzienie i ulegają zmianie. Ty zaś jesteś zawsze ten sam i lata Twoje nie mają końca. Synowie Twoich sług będą mogli osiąść na stałe i potomstwo ich będzie trwało wobec Ciebie. Amen.
Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.